Siedzę prawie w centrum miasta <clears throat> i z oddali docierają do mnie odgłosy jeżdżących samochodów, przechodzących ludzi, ktoś tam gdzieś pracuje pilarką. Cieszę się, że mogę moje rozważania prowadzić w czasie pokoju, gdy tak naprawdę nic mi nie zagraża i mogę sobie rozważać, co by było gdyby. Jak rozglądam się dookoła, to do, dostrzegam dosyć sporo zasobów. No, tutaj jest jakiś domek, jest jakieś drewno na opał, są rośliny, e, widzę jakieś zgromadzone narzędzia. Wszystko tak naprawdę dookoła mnie może być zasobem. Tylko jest jedno pytanie. Co w sytuacji, kiedy wokół mnie będą źli ludzie, e, sytuacja będzie taka, że będę musiał gdzieś uciekać, może się ukrywać, a może po prostu będę zdenerwowany, zziębnięty, nie będę mógł wrócić do domu. Pytanie, czy będę potrafił skorzystać z zasobów, które znajdują się dookoła mnie. Jeśli tak, no to zwiększam swoją i mojej rodziny i przyjaciół szansę na przeżycie. Jeśli nie, no cóż, odpowiedź nasuwa się sama. W jaki sposób wykorzystywać to, co wokół mnie, w jaki sposób gromadzić zasoby, które zasoby warte są gromadzenia i czy w ogóle? Na te pytania i inne odpowiada jedna z najnowszych książek Pawła Frankowskiego, którą widzicie, o tutaj trzymam w rękach. Zobaczcie, niewielki format, ale to jednak sto sześćdziesiąt stron krótkich i treściwych porad, tak jak Paweł zawsze robi, krótko i na temat. A ja tradycyjnie polecam.